Proszę Państwa, kilka słów tutaj pod namiotem na temat tego, co stanie się, kiedy już ten namiot zniknie i kiedy minie trochę czasu i w tym miejscu powstanie galeria handlowo-rozrywkowa na miarę po pierwsze Jeleniej Góry, a po drugie do XXI wieku i po trzecie taka, która już od dawna powinna tutaj być i dobrze, że w końcu będzie. Akt erekcyjny, proszę Państwa, dnia 23 czerwca roku pańskiego 2010 w obecności przedstawicieli władz Urzędu Miasta Jeleniej Góry oraz gości położono kamień węgielny pod budowę galerii rozrywkowo-handlowej Focus Mall. W dobrej intencji i woli uczestników tego zamierzenia dla dobra przyszłych gości galerii poświadczają prezydent miasta Marek Obrębalski, prezes firmy Parkridge Retail Jarosław Fiałkowski i dyrektor zarządu Parkridge Retail Magda Książek. Proszę Państwa, uroczyste podpisy będą składane specjalnie do tego przygotowanym piórem, atramentem z kałamarza, więc operacja logistyczna nie jest prosta, no ale fachowcy dadzą sobie z nią radę.
Damy.
Proszę Państwa.
Dobra. Dzięki. A panie prezydencie, koło siebie. Troszkę dalej. No będzie, to ja się poproszę.
Gdzie jest ta piękna jeleniogórzanka w okularach przeciwsłonecznych? Tu pan jest z wnukiem, tak? Dobrze mówię?
To wnuczek przyjedzie.
No to we dwójkę państwo będą kłaść cegłę, proszę bardzo.
Zapraszamy, chodź tutaj do nas. Jak masz na imię? Łukasz, chodź Łukasz. Chodź. Chodź Łukasz tutaj.
To się później będzie nazywało, że młody człowiek w ten sposób swoją murarską karierę rozpoczął.
Trzymaj. Trzymaj. Jeszcze nie, jeszcze nie. No, teraz. I teraz Łukaszowi damy.
Teraz grono fachowców od razu konsultuje, no proszę.
Damy Łukaszowi. Trzymaj, Łukasz.
Panowie, nie korygujcie, tylko do cegieł proszę.
Będzie to najładniejsza inwestycja w mieście, to jestem w 100% przekonany. Architektura jest przepiękna, znani jesteśmy i nagradzani w Europie i na świecie, jeśli chodzi o architekturę naszych obiektów. Będzie to magnes, który będzie przyciągał 500 000 mieszkańców miesięcznie, bo takie same inwestycje mamy w podobnych miejscowościach i wiemy, jaką mamy odwiedzalność. Jest to monitorowane codziennie. Będzie to bardzo duża atrakcja ze względu na nowe marki, których tutaj w Jeleniej Górze jeszcze nie ma. Multikino przede wszystkim, które sprzedaje ponad 100 tysięcy biletów miesięcznie w takiej miejscowości. Chcemy ruszyć z rozpoczęciem stanu surowego przed końcem tego roku, doprowadzić nieruchomość do porządku, przyłączyć media w tym roku i z pełną parą rozpocząć już inwestycje na dużą skalę po zimie. Nie wiem, jaka zima będzie, także na pewno po zimie już taki będzie widoczny, będą widoczne efekty tutaj na miejscu.
Oczywiście jest to bardzo cenna dla Jeleniej Góry inwestycja i to z wielu względów.
Nie tylko ze względów architektoniczno-urbanistycznych, bo inwestycja ta wypełni póki co pustą przestrzeń od wielu lat w centrum Jeleniej Góry i ożywi tę przestrzeń, wzbogaci wizerunek centrum Jeleniej Góry. Po drugie, jest bardzo cenna ze względów także handlowych. Wzbogaci bowiem jeleniogórską sieć handlową o nowoczesny obiekt, obiekt niepowtarzalny w skali regionalnej. Po trzecie, jest to przedsięwzięcie bardzo cenne ze względu na zatrudnienie tu prawie 750 osób. Jest to także wzbogacenie jeleniogórskiego rynku pracy. I po czwarte, jest bardzo cenna także ze względu na to, że tak duży inwestor i tak duży podmiot gospodarczy będzie zasilał w niemałym stopniu jeleniogórski budżet.